Przed nami ostatni konkurs turnieju czterech skoczni w DSJ 4. Oczywiście 50 zawodników w konkursie, 25 par. Pierwsza para Christopher Eriksen Sundal z Halvorem Egnerem Granerudem, norweski pojedynek. Jeżeli chodzi o Polaków, no to Kamil Stoch z Gregorem Deschwandenem, Dawid Kubacki potem z Filipem Aschenwaldem, Jan Habda z Angela Niszkiem. No tutaj wielkich szans dla Janka, szczerze powiedziawszy, to ja nie widzę w tej parze. Stefan Hula z Mackenzie Boyd-Klausem, tutaj może Stefan wygrać. I Paweł Wąsek, który był na drugim miejscu z Danielem Andrzej Czarcina. Gdzie jest Piotr Żyła? No Piotr Żyła został w kwalifikacjach. Nie dostał się do <laughs> konkursu. Jak do tego doszło? No trudne pytanie. Zaskoczeniem może być fakt, że Władimir Zografski wygrał kwalifikacje i jako jedyny skoczył powyżej 140 metrów. Tak więc rozpoczynamy ten ostatni konkurs. Rozpoczyna Christopher Eriksen Sundal z Norwegii. Cholercia. Niestety pojawił się u mnie misklik. No niestety, no tak się zdarza czasami. Chociaż akurat w tej serii zdarzyło mi się to raz w kwalifikacjach do tego konkursu i teraz drugi raz. Coś nie tak jest z moim palcem. No tak czy inaczej Halvor Egner Granerud nie ma trudnego zadania. 75 metrów Christophera Eriksen Sundal. No mam nadzieję, że to były dwa pierwsze miskliki i dwa ostatnie miskliki w tej serii. No dobrze, że to się zdarzyło akurat na początku, a nie na przykład jak skakał jakiś Stefan Kraft, bo to by totalnie wypaczyło wynik potem. Halvor Egner Granerud skacze, oczywiście wygrywa. Bendik, Jakobsen, Hegli z Janem Herlem. Bendik był na 27 miejscu w kwalifikacjach, a teraz skacze. O, ho, poleciał świetnie, Bendik, brawo. Nota powyżej 140 punktów to już może robić wrażenie jakieś. Jan Herl. Czy Jan Herl również poleci tak daleko? No nie poleciał, przegrywa w parze, ale może być w tej piątce przegranych. Dużo Norwegów w połowie tej stawki tych kwalifikacji było, bo teraz kolejny z Norwegów, Johan Andre Forfang, ale miał słabe warunki i tak wykrzesał z tego skoku chyba maksa, co mógł, drugie miejsce aktualnie. Ryoyu Kobayashi, pierwszy z Japończyków. Ryoyu skacze nieźle na tym turnieju, muszę przyznać, jak na Ryoyu. O, proszę bardzo, poleciał świetnie, wygrywa w parze. I pierwszy pojedynek z udziałem reprezentanta Polski, ale na początku Gregor Deschwanden. Oczywiście jego rywalem jest Kamil Stoch. No Gregor skacze tak przyzwoicie jak na swoje umiejętności, ale Kamil myślę, że nie powinien mieć tutaj z nim problemów. Kamil był 22 w kwalifikacjach, dlatego jest rozstawiony. No zobaczmy, trzymajmy kciuki oczywiście za Kamila Stocha. Piotr Żyła, szkoda, że Piotra nie ma w konkursie, a Kamil skacze świetnie, brawo dla Kamila Stocha, chociaż te noty mogły być lepsze, drugie miejsce. I od razu po Kamilu kolejny polski pojedynek, no polsko-austriacki. Pierwszy skoczył Filip Aschenwald, skoczył bardzo dobrze. I Dawid Kubacki, Kamil sobie naprawdę dobrze poradził, a Dawid sobie poradzi jeszcze lepiej od Kamila Stocha, ale świetny skok Dawida Kubackiego, brawo Dawid, brawo Kamil. Trochę Dawid i Kamil zrekompensowali nam brak Piotra Żyły w konkursie. A teraz Junshiro Kobayashi w okolicach 133, 132,5. I Timi Zajc, 20 miejsce w kwalifikacjach, teraz pas Troszeczkę płasko wyszedł z tego progu, ale skoczył za zieloną linię i wygrywa. Wewnątrz austriacki pojedynek, ale jaki? Stefan Kraft, który prowadzi w turnieju czterech skoczni. Musi się tutaj spiąć i skoczyć daleko, no to jest przyzwoity skok, ale to jest dopiero 8. miejsce. A Daniel Tschofenig, przecież on na trzecim miejscu był w klasyfikacji TCS-u, więc taki naprawdę mocny pojedynek. A spotkali się jednak ze sobą panowie i proszę zobaczyć, że Stefan Kraft przegrywa w parze! Stefan Kraft przegrywa w parze! No Stefan Kraft, gdzie jest Stefan Kraft? Stefan Kraft jest jako czwarty szczęśliwy przegrany. Stefana Krafta może nie być, ależ to będzie zaskoczenie. Tu się wszystko może jeszcze pomieszać. Zobaczmy więc na Janka Habdasa. Jan Habdas 33 w tych kwalifikacjach. Janek, dobrze to wygląda. Jan Habdas, ładnie! Janek, chyba najlepszy skok jego na tutaj w konkursie na turnieju. 8. miejsce, czyli wyprzedza Stefana Krafta, tak. Czyli jeżeli teraz Janek przegra, to Stefan Kraft będzie o włos, o opuszczenie po prostu TCS-u z niczym. Anżelaniczek, czy wygra z Jankiem Habdasem? No wydaje mi się, że tak. Proszę zobaczyć, jak on leci. Jest za zieloną linię, ale Jan Habdas to był skok naprawdę na kwalifikację do tej drugiej serii. Zobaczymy. Jest jako ten drugi szczęśliwy przegrany, a tak jak mówiłem, Stefan Kraft jest o włos o odpadnięcia z TCS-u. Ale by była historia, a może jego rodak Markus Miller go wyeliminuje. 34 był w kwalifikacjach, ale Stefan Kraft naprawdę ani w kwalifikacjach, ani tutaj w pierwszej serii. A proszę zobaczyć, jak leci Markus Miller, a świetny skok, 137 metrów. I Keiichi Sato, 17 numer startowy. Wracając jeszcze do Stefana Krafta. No myślałem, że tutaj wszystko przesądzone, że Stefan Kraft naprawdę uda mu się wygrać, a tutaj się okazuje, że może go nie być. No teraz wydaje mi się, że Keiichi Sato przegra nawet ze Stefanem Kraftem, więc jeszcze Stefan Kraft się trzyma. Ale ile będzie się trzymać? Zobaczymy. Mackenzie Boyd Clouds walczy ze Stefanem Hulą. O, ależ problemy po wyjściu z progu Mackenzie'ego. No taki skok bardzo, ale to bardzo przeciętny. Może się zaraz okazać, że kolejny Polak w drugiej serii, Stefan Hula, on jedne kwalifikacje na tym TCS-ie wygrał i wchodzi do drugiej serii bezproblemowo. Wygrywa z Kanadyjczykiem. Brawo dla Stefana. Ren Nikaido kontra Manuel Fettner, pierwszy Japończyk. Czy będzie chociaż punkt konstrukcyjny, bo leci bardzo nisko Japończyk. Oj, słabiuteńki skok. Manuel Fettner wydaje się, że też nie powinien mieć tutaj problemu z pokonaniem Japończyka i absolutnie najmniejszego problemu nie miał. Eetu Nousiainen, zawodnik z Finlandii, również bardzo agresywnie się położył na narty. Uuu, jojoj, jojoj, oj, Yukiya Sato, 14 w kwalifikacjach, bardzo dobry skok był w kwalifikacjach, teraz troszeczkę chyba za szybko się wybił. Ale, no warunki miał fantastyczne, gdyby się dobrze wybił, mógłby być skok na pierwsze miejsce. 10. pozycja. To jest bardzo interesująca para, Karl Geiger, no słabo mu nie poszły mu kwalifikacje, ale może z pierwsza seria mu pójdzie. Karl Geiger, brawo, za 135 metr, siódma pozycja. Marius Lindvik, czy pokona Niemca? Jak na razie dobrze to wygląda, ale czy tam doskoczył do tej zielonej? Nie doskoczył do zielonej linii, ale jako ten szczęśliwy przegrany jeszcze tutaj jest, ale proszę zobaczyć, że mamy aktualnie 6 szczęśliwych przegranych, ponieważ Stefan Kraft jest na tym ostatnim miejscu, ale ex aequo z Janem Hörlem o włos. Jeden skok lepszy kogoś słabszego i może nie być dwóch Austriaków, może nie być TCS dla Stefana Krafta. Zobaczymy. Naoki Nakamura kontra Giovanni Bresadola. No to raczej jedna z takich, bym powiedział, może nie słabszych par, ale dosyć takich, no takich średnich bym powiedział. Naoki Nakamura skacze, no tak właśnie średnio. A więc patrząc na numer startowy Giovanniego Bresadoli, 12, czyli był 12 w kwalifikacjach, tutaj nie powinien mieć żadnego problemu z wygraniem, ale on leci świetnie! Będzie chyba piąty, szósty, siódmy. Pero Prevc bardzo nisko, no ale też mu no nie idzie ten turniej. Teraz Peter Prevc, ojojo, jeden z najsłabszych skoków teraz dzisiaj. Niko Kytosaho, czy wygra z Peterem? Oj, też problemy po wyjściu z progu, ale jako tako się pozbierał i wygrywa, jest w drugiej serii Finn. Był Peter, a teraz Domen. Ciekawa dosyć para, bo nie spodziewałbym się, że na 10. miejscu ukończy kwalifikację Kevin Malcew z Estonii. No ale taka sytuacja. No i właśnie teraz na rozbiegu, już na progu, już w powietrzu Estończyk. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Jest skok za zieloną linię, Estończyk w drugiej serii. Kilian Peier dostał się do konkursu, no ale na takiej marnej pozycji. Kilian Peier z Robertem Johanssonem. Kilian sobie totalnie nie poradził. A Robert Johansson 72 metry to dużo więcej skoczył Christopher Eriksen Sundal, gdzie miałem misklik. No tutaj skoczył Robert Johansson na 10. miejsce, aktualnie się znajduje na 10. miejscu, 135 metrów, dobry skok Norwega. I mamy na rozbiegu już kolejnego ze Szwajcarów, no Szwajcarzy słabo dosyć w tych kwalifikacjach. Teraz skok też, no lepszy od Kiliana Peiera zdecydowanie, ale Dominik Peter raczej przegra z Konstantinem Schmidem. Konstantin bardzo dobry skok w tych kwalifikacjach. Teraz wygląda to również dobrze, będzie miejsce w czołówce, miejsce aktualnie siódme. Prowadzi nadal Bendik Jakobsen Hegli przed Danielem Tschofenigiem i Markusem Millerem. Dawid Kubacki, Kamil Stoch wysoko, Stefan Hula również wysoko, Jan Habdas chyba się dostanie jednak, chyba się dostanie Janek, więc brawo. No ale jeszcze może tutaj się coś zmienić, ale wydaje mi się, że mało par zostało, więc Decker Dean aktualnie na naszych ekranach.
Z Artti Aigro, no Estończycy naprawdę dobrze polecieli w tych kwalifikacjach. Dekerdin skacze w okolicach 125, 127,5. Siódme miejsce Artiego Aigro w kwalifikacjach. Niespotykana sprawa, no ale poleciał, miał dobre, dobre warunki, wykorzystał i Artti Aigro również świetny skok Estończykom podpasowała ta skocznia. Daniel Andre Tande kontra Michael Hayböck, ciekawa dosyć para. Daniel już w powietrzu, Daniel Andre Tande, no w okolicach 130, ale skok bardzo przeciętny. Michael Hayböck, szóste miejsce w tych kwalifikacjach. Teraz bardzo dobrze nakręcił skok, będzie daleko, będzie daleko. No pod tą czerwoną linię, ale zabraknie mu sporo, bo dostał słabe noty. A na naszych ekranach już Fatih Arda Ipcioglu, zawodnik z Turcji. Skok w okolicach punktu konstrukcyjnego. Andreas Wellinger, przypominam tylko, że dwóch Niemców odpadło aż w kwalifikacjach. Andreas Wellinger, kolejny bardzo dobry skok na naszych ekranach, siódma pozycja. Markus Eisenbichler z Lovro Kosem. Markus totalnie sobie nie radzi w tym TCS-ie. No i kolejny przykład tego, że jest w bardzo słabej formie. Lovro Kos już w powietrzu. No i skok za zieloną linię, ale nie porwał, miał bardzo słabe warunki. Witali Kaliniczenko, no nie wiem czy cudem, no ale jakoś się dostał do konkursu. Teraz troszeczkę słabsze wybicie Witalija Kaliniczenki, ale skok niezły, przyzwoity skok, to jest 131,5 metra. Naprawdę Ukrainiec sobie bardzo przyzwoicie poradził, ale wydaje się jednak, że Žiga Jelar jest lepszym zawodnikiem w lepszej formie, chociaż ta zielona linia wcale nie była tak blisko. Žiga Jelar w konkursie, w drugiej serii oczywiście. Daniel Andre Czacina z Daniel Andrzej Czacina, przepraszam, z Rumunii. Walczy z Pawłem Wąskiem, a Paweł Wąsek nie będzie miał raczej trudnego zadania. I Paweł, drugie miejsce w kwalifikacjach. Paweł, leć daleko, inni Polacy świetnie sobie poradzili. Paweł Wąsek, bardzo dobry skok, ale chyba zabraknie, no do czołówki zabraknie. Casey Larson i zwycięzca kwalifikacji Wladimir Zografski. Casey też dobry, przyzwoity skok, ale wydaje się jednak, że Wladimir no skoczył za tą czerwoną linię, kończy tą pierwszą serię Wladimir Zografski. Potężne zaskoczenie po tych kwalifikacjach, że wygrał. A teraz również wygląda to bardzo dobrze. Wladimir Zografski, ohoho, rozkręcił się nam Bułgar, 12 pozycja. Co prawda, w pierwszej dziesiątce nie jest, ale są tak minimalne różnice punktowe, że tu może się pomieszać do góry nogami. Czy Stefan Kraft się w końcu dostał? Zobaczmy. Stefan Kraft się w końcu dostał, ale ma tak dużego farta, ma tak duże szczęście, że głowa mała. Dwóch Polaków w czołówce, mamy Giovanniego Bresadoli, jeszcze trzech Niemców, no prowadzi Bendik Jakobsen, Hegli skakał gdzieś tam na początku stawki, więc na początku tego konkursu były chyba lepsze warunki. Potem dwóch Austriaków jeszcze ma Anže Lanišek. Anže Lanišek być może może wygrać, może jednak to wygrać, chociaż strata Stefana Krafta do Anża Laniszka nie jest wcale taka duża. Wcale bym się nie zdziwił, jakby to naprawdę się wymieszało jeszcze do góry nogami ta tabela, ale zobaczymy, w drugiej serii rozpoczyna Halvor Egner Granerud. 31, no 31 się dostało, bo wiadomo, że Stefan Kraft był tam ex aequo z kim? Z Janem Herlem chyba, na tym szczęśliwym przegranym, więc 31 skacze.
Halvor zaczął z dużego kopa, bym powiedział, bo skacze świetnie, 136 metrów. Niko Kytosaho miejsce 30, był lepszy od Halvora, ale czy w drugiej serii, o ile ci wyżej, będzie lepiej od Halvora, widać, już to widać, wyprzedzi Halvora na Graneruda. Kevin Malcew dostał się do drugiej serii, był bardzo wysoko na 10. miejscu w tych kwalifikacjach, a w drugiej serii ładny skok Kevina Malcewa, brawo! Lovro Kos, trafił mu się jednak słabszy skok w tej pierwszej serii, natomiast teraz wygląda to bardzo obiecująco, ale do tej czerwonej linii nie doleciał. Ale pierwsze miejsce zajmuje, udało mu się. Już drugi z Estończyków w tej serii drugiej. No Estończycy bardzo dobrze wypadli w tych kwalifikacjach. Teraz w drugiej serii Kevin Malcew skoczył nieźle, Artti Aigro też skoczył nieźle. Jan Hörl 134,5 metra, to on był ex aequo ze Stefanem Kraftem. Dostali się na farcie i przeskakują tą czerwoną, no Jan Hörl, zobaczymy na Stefana Krafta. No, tam nie jest duża strata do tej czołówki, tu jest bardzo duży ścisk. I tu się jeszcze wszystko może wymieszać. Stefan Kraft, lider TCS-u. Zobaczmy, no skoczy. Nie doskoczył tej czerwonej linii, będzie drugie miejsce. Tak, prowadzi Jan Hörl. Johann Andre Forfang, 24 miejsce, również 134,5 metra. Tak jak mówiłem, duży ścisk. Johann skacze słabiej. Žiga Jelar, kolejny zawodnik z taką samą odległością. O, spóźnił, spóźnił, było widać, że spóźnił, nie ma wysokości, słabiuteńki skok. Paweł Wąsek, drugi zawodnik kwalifikacji. No w tej pierwszej serii było troszeczkę gorzej. Teraz druga seria, no jest podobnie, bardzo podobnie, nawet krócej i to będzie spadek Pawła Wąska niestety. Ale pierwszy raz w drugiej serii Jan Habdas, no dobry był to skok tej pierwszej serii. Teraz Janek, Janek, <laughs> o, brawo, brawo, dwa równe dobre skoki, to może się skończyć w drugiej dziesiątce. Ex aequo z Jankiem Habdasem na miejscu 19 jest Marius Lindvik. Janek skoczył tak samo, a Marius Lindvik skacze dalej. Będzie drugi chyba, albo pierwszy, pierwszy nawet. Drugi zawodnik ex aequo z Jankiem Habdasem, Manuel Fettner. Oj, płaskie, płaskie wyjście z progu, ale może nabierze wysokości. No nie nabrał aż tak, ale skok przyzwoity. Timi Zajc, podobne miejsce jak w kwalifikacjach, zajmuje po pierwszej serii. Timi Zajc skacze tutaj równo, równo, ale teraz poleciał bardzo dobrze. Timi Zajc poprawił się aż o 3 metry. Yuki Sato również dobre miejsce w kwalifikacjach, takie przyzwoite miejsce w pierwszej serii, ale w drugiej, ojejciu, spadek i to duży. Michael Hayböck 136,5 metra w tej pierwszej serii teraz. Może być podobnie. Krócej, krócej, spadnie, będzie spadek. Już połowa rywalizacji drugiej serii za nami. Jesteśmy właściwie teraz w połowie, bo Ryoyu Kobayashi zajmuje 15 miejsce, teraz skacze dobrze, będzie miejsce chyba drugie, piąte. Stefan Hula wygrał swoją parę z Mackenzie Boyd-Klausem. Stefan Hula wysoko, wysoko i bardzo daleko Stefan Hula, brawo dla Stefana! Robert Johansson będzie atakować na pewno z tego 13 miejsca.
Stefan Hula na prowadzeniu, Robert Johansson, ho, ależ miał dobre warunki, wykorzystał, druga pozycja. Ten, który wygrał kwalifikację, zajmuje na 12. pozycję po pierwszej serii, nie wiem, czy nie spóźnił wyjścia z progu. Wladimir i tak skacze bardzo dobrze, no wyciągnął z tego wybicia. Będzie miejsce dobre dla Wladimira Zografskiego. Filip Aschenwald na pewno w serii pierwszej lepiej się spisał niż w tych kwalifikacjach. Filip Aschenwald! Cóż, złapał noszenie w drugiej fazie lotu i jest pierwsze miejsce, wyprzedził Stefanka naszego. I weszliśmy w top 10 zawodników pierwszej serii. Pierwszy Karl Geiger. Och, tam Niemiec, troszeczkę wygibasów w powietrzu, ale no spadek będzie i to duży. Giovanni Bresadola, ostatnie tygodnie bardzo dobre w wykonaniu Włocha. I teraz skacze również przyzwoicie Giovanni. 137 metrów w pierwszej serii, 136 metrów w serii drugiej. Stabilizacja na wysokim poziomie. Andreas Wellinger, siódme miejsce po pierwszej serii. Również może być to dobry skok, będzie dobry skok, ale nie doskoczył tej czerwonej linii. Miejsce dziewiąte aktualnie. Konstantin Schmidt, ósme miejsce w kwalifikacjach, siódme miejsce po pierwszej serii. Ależ położył się na narty, jak nie Niemiec, jak nie Niemiec. No wyciągnął, ale chyba za bardzo agresywnie. 12. pozycja aktualnie. Przed skokiem Kamila Stocha, znowu przed skokiem Kamila Stocha. Stefan Hula w drugim miejscu. Władimir Zografski również wysoko prowadzi Filip Aschenwald. Paweł Wąsek na miejscu 19, a bardzo dobrym wynikiem zakończy Jan Habdas. Brawo dla Janka. No debiut w TCS-ie, ostatni ten konkurs, bardzo fajnie. 137 metrów Kamil Stocha w serii pierwszej. Szóste miejsce. Zobaczmy, Kamil Stoch, leć Kamil daleko, chociaż chyba nie trafił dobrze na próg. Kamil jeszcze, no niestety, Kamil Stoch nie poradził sobie i będzie duży spadek. Ale tuż przed Kamilem znajduje się Dawid Kubacki, lepsze wyjście z progu, lepsze wyjście z progu Dawida Kubackiego, ale miał fatalne warunki, ponad metr w plecy na sekundę wiatru. No niestety, no Polacy by znowu nie poradzili w tej drugiej serii, a przynajmniej ta dwójka. No i ten, który ma szansę wygrać turniej czterech skoczni, ale stratę musi przewagę nad Stefanem Kraftem musi powiększyć i chyba nie powiększa. Stefan Kraft chyba zostaje przy życiu, ale <laughs> naprawdę te niesamowite emocje musiały być u Stefana Krafta, kiedy był na skraju przepaści, bym powiedział. A teraz Markus Miller, jego kolega Stefana Krafta, w sensie, też sobiutko, fatalne warunki, słabe wyjście z progu, 24 miejsce zaledwie. Drugie miejsce Daniela Tschofeniga, walka o zwycięstwo już w tym konkursie. Filip Aschenwald nadal prowadzi, a Daniel Tschofenig chyba go zmieni zaraz na prowadzeniu. Nie, trzecie miejsce, wow, to dosyć zaskakujące, że nawet jeszcze za Stefanem Hulem, więc Bendik Jakobsen Hegli ma szansę na pierwsze zwycięstwo w Pucharze Świata w karierze. Czy to będzie zwycięstwo? Czy poradzi sobie z tą presją narzuconą na niego? Ale właściwie sam sobie to narzucił i sam powalczył i chyba sam sobie to wyrwał! Pierwsze miejsce, dwa skoki po 137 metrów dały mu zwycięstwo, dwa punkty. Stefan Hula na podium, coś nieprawdopodobnego by było, bo był w drugiej dziesiątce. Jan Habdas drugi najlepszy z naszych, na 13 miejscu kończy, Dawid Kubacki na miejscu 14, Kamil Stoch na miejscu 16, Paweł Wąsek na miejscu 24, No i tak się kończy. A co ciekawe, no bardzo ciekawy jestem klasyfikacji TCS-u. Jednak Stefan Kraft o 8,2 punktu. Andrzej Laniszek na drugim miejscu, najlepszy z naszych Paweł Wąsek. Szkoda Piotrka Żyły, bo wyleciał na miejsce 25, ale jeszcze się mieści na tym ekranie, więc przynajmniej takie pocieszenie dla Piotrka. Kamil Stoch bardzo wysoko również, siódme miejsce, odrabiał potem Kamil, odrabiał. Daniel Szofenik się dostał, nie, on utrzymał, ale minimalnie, 1-2 za Andrzejem Laniszkiem. A zwycięzca tego konkursu Bendik Jakobsen Hegli na miejscu 17, więc też tam troszeczkę odrobił. Jednak widać tutaj dużą, dużą przewagę tych, co punktowali w każdym konkursie. Czyli 15, Jan Herr, no ta 15 pierwsza punktowała w każdym konkursie, to znaczy wchodziła 4 razy do serii drugiej. Tak kończy się seria, tak kończy się TCS, Stefan Kraft wygrywa, no w rzeczywistości Stefan Kraft na pewno nie wygra. No słuchajcie, no mam nadzieję, że wam się ta seria podobała, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to łapeczka w górę, fajnie było, a jeżeli seria wam się ogólnie podobała i content na kanale wam się podoba, no to fajnie, jakbyście zostawili subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję za uwagę, dziękuję za tą całą serię, wyszło, myślę, że fajnie, kilka odcinków się pojawiło. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia już, cześć!